Zobaczcie na ten krem pistacjowy. To powinno być zakazane. Dzisiaj tłusty czwartek i prawdopodobnie będzie szaleństwo pączkowe. Jedziemy odebrać zamówienie fajne, ponad dwie dychy do zrobienia.
Jaki numer?
Dzień dobry, ja mam 951. Dzięki.
Ty musisz czekać.
I mi jakieś dwa jeszcze wpadły.
O, dwa jeszcze.
<laughs> A jaki jest mniej więcej czas oczekiwania?
Wiesz co, dziewczyny nabijają jak, wiesz, jak tylko mogłam. No myślę, że do 10 minut.
Pierwsze zamówienie z podwójnego mi Wolt odpiął, natomiast drugie nie. Zakończyli rozmowę, musiałem jeszcze raz pisać. I niestety nie mam czasu czekać pod lokalem, jadę już do klienta i może w międzyczasie mi to zamówienie odepną. A ja dzisiaj testuję nową kamerkę i możliwe, że ustawienia będą kiepskie. Chleboteka nie przygotowała się na dzisiejszy zalew zamówień. Pączki mieli wypieczone, stała sterta. Natomiast mieli jedną kasę fiskalną i panie, które drukowały paragony i zajmowały się również obsługą klientów. I zamiast wszystko iść płynnie, to zrobił się zator. Tam już 5 kurierów czekało, jak odjeżdżałem i pewnie kolejni zjeżdżają. Dzień dobry, miłego. Do widzenia. Jedziemy do Magnolii, do Blikle. Kolejne zamówienie z pączkami. Tym razem stawka większa o 20%. A odnośnie tego zamówienia podwójnego, co anulowałem, to pewnie większość pomyślała, że przecież mogłem poczekać, bym zarobił więcej kasy. Niby tak, ale to podwójne zamówienie było płatne jedyne 12 zł więcej. Kurde, podjechałem w ogóle pod złe wejście, zapomniałem, z automatu. A Blikle, z tego co pamiętam, jest tam, gdzie Carrefour. Też w kamerce zmieniłem przed chwilą ustawienie jedno. Teraz powinno być więcej widać, ale wciąż chyba jest gorzej niż na GoPro. Najwyżej to kamerką GoPro będę filmował w dzień, a tą Ace Pro wieczorem, bo ona lepiej filmuje podobno w nocy. Też dużo pączków widzę, jak co roku. Dziękuję. I takie coś, to ja rozumiem. Czas oczekiwania 1 sekunda, a chleboteka całkowicie zawaliła. Nie spodziewali się, że tyle będą mieć zamówień, ale przecież nie są na rynku od roku, tylko już od kilku lat. Ale chyba na apce, chyba na Wolcie są mniej niż rok, że to chyba ich pierwsze tłuste zamówienia pączkowe. Dostawa. Dzień dobry. Proszę bardzo. Miłego dnia, do widzenia. Zobaczcie, podwójne za 35 zł, 10,5 km i dostawa aż na Jagodno. Ja nie wiem, jak to wyglądają korki w tych godzinach tam, ale może być ciężko, także podziękuję.
No i mamy kolejne zamówienie. Chleboteka, tym razem Sikorskiego. Również 20% więcej płatne. 186.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Dzięki. Moje zamówienie było źle podpisane złym numerkiem. I z kilka minut stracone niestety.
Skręć w lewo.
Już się obawiałem, że ktoś <laughs> podwędził. Jeszcze tylko zobaczę na klatkę. Dzień dobry, proszę bardzo. Miłego, do widzenia. Wiecie co, ja chyba się wrócę do tej chleboteki. Tam dużo zamówień było i może wciąż niektóre czekają na przydzielenie. No i tak się wydarzyło. Podjechałem w okolice chleboteki i zadzwoniła. Tym razem dwa razy pączek z pistacją. Dzień dobry, 196.
Tak.
Dzięki.
Chciałam tylko tego z powidłami śliwkowymi, jednego.
Jest jeszcze jedna, 6,94. Dzięki. Chyba zmienię pas na lewy, bo on później się zamienia w buspas, a ja mogę jechać buspasem.
Skręć w lewo.
A tu wszyscy jadą właśnie tym głównym pasem. Tylko że buspas jest bardzo średniej jakości. Tu jest jeszcze ok, ale za chwilę się zamieni w taką <laughs> dziurę na dziurze, że strach jechać. Patrzcie na ten buspas. O, budyneczki nowe powstały.
Kieruj się na Następnie skręć w prawo.
Czyżby przyjechałem? Oczywiście to nie tutaj, dlatego pomyliłem, bo dawno tu nie byłem. O, fotel.
Jesteś na miejscu.
Może do oddania. Ostatnia sekunda, zdążyłem. Dzień dobry, proszę. Do widzenia. Podejdę do okna, żeby zaznaczyć, że dostarczone i coś czuję, że to może być ten sam budynek. Jednak nie ten sam. Ile pokazuje? 700 metrów. Czyli powiedzmy 2 zł za dojazd, 4 za odbiór, wyszło 6. Mamy 11:30. Wciąż wiozę tylko zamówienia pączkowe, tłuste, tłusto-czwartkowe i prawdopodobnie po 12 już przerzucę się na kotleciki.
Następnie miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
Tylko nie chcę zupek.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Zupki są zdradliwe.
Deutiko. Rzadki widok w obecnych czasach. Kiedyś to była popularna fura. Dzień dobry. I wracamy ponownie do chleboteki na Sikorskiego. Niestety 15 minut przerwy miałem, jakoś tak. 203? Dzięki. No i mniej więcej kilkanaście minut minęło, jestem już na miejscu. Ale chyba się trochę pogubiłem, bo znacznik chyba nie odzwierciedla lokalizacji. Trzeba to ręcznie wbić. Nie wiem jak wam, ale mi się podobają oznaczenia. Ta numeracja klatek jest taka duża, metr na metr chyba. Nie ma klienta. A tutaj w opisie jest napisane, że to jest prezent i klient się może nie spodziewać.
Halo?
Dzień dobry, kurier, ja mam przesyłkę. Jest pani w domu?
Nie, nie ma mnie w domu. A nie zmieści się do skrzynki?
To jest paczka mała.
Paczka mała. A możemy tu za drzwiami ją zostawić?
Okej, dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję najmocniej.
Tak, słyszeliście, mam zostawić pod drzwiami. Z tych dwudziestu kilku złotych, co teraz zarobiłem, to muszę no 10 minut poświęcić na powrót do bazy. A miało być tak pięknie. 257, dzięki. Odebrałem kebabika. Pierwszy raz coś innego niż pączki. Ile mamy do pokonania? 3,5 km, 15 minut. No zobaczymy. 12:33 i czy będę tam 48? Czy wcześniej? To już wiem, skąd się wzięło to 15 minut. Ja tu muszę przejechać przez Podwale, właśnie ten odcinek remontowany. Tu gdzie nie, gdzieś się przycisnę. O, tu gentleman mnie puścił, dziękujemy. Wyprzedzony każdy jeden samochód. To wyższa szansa, że jeszcze zdążę na cyklu świateł. Raz tak właśnie jechałem 2 tygodnie temu. <laughs> No to jeden kierowca powiedział, miał szyby zamknięte, ale wszystko było słychać. <laughs> Cytuję, gdzie 12:46, czyli 2 minutki tylko zaoszczędzone.
Dzień dobry, miłego, do widzenia. Chyba szał na pączki wróci późnym popołudniem. Obiady będą pojedzone, a w brzuchu będzie wciąż miejsce na słodkie pączki. Ja póki co ani jednego nie zjadłem. I chyba się nie zanosi, żebym zjadł. To tak jak szewc, nie? Chodzi boso. Tak samo ja dostarczam pączki, nie jedząc ich, no. Niecałe 10 minut przerwy byłem przy hali Świebodzkiej i mam znów chlebotekę, znów tęczowa. I może spróbuję pączka. Może z bitą śmietaną. Robią pączki? Nie wiem, <laughs> nie jadam. Ale z nutellą bym wszamał od razu.
5, 5?
Tak. A pączka kupić można normalnie na miejscu? Są, tak? Jeszcze sprawdzę, czy na pewno ten numer. Coś mi się... Przepraszam, chyba nie ten numer. Bo ja mam 995, a tu jest 955.
Proszę bardzo.
Dzięki. Zatwierdzimy, może wpadnie kolejne. Wpadło kolejne, ale skąd indziej. Dzień dobry, ja bym poprosił jednego pączka z pistacją. A może w tym opakowaniu takim zwykłym?
Oczywiście.
Bo ja i tak to zjem zaraz.
Bardzo proszę. Dzięki.
Dobra, jest pączek z pistacją. Taki mięciutki. O kurde, niebo w gębie. Zobaczcie na ten krem pistacjowy. Jak to wygląda. To powinno być zakazane. No pączek to był 10 na 10. Ciasto takie mięciutkie, takie lekkie, fajne. Krem w środku to w ogóle najwyższa półka. U góry posypane pistacjami. Będziecie we Wrocławiu, to odwiedźcie chlebotekę i wypróbujcie ich pączki. Mam dla was konkurs. Kto zgadnie, ile dzisiaj pączków dostarczyłem, nie zamówień z pączkami, tylko łącznie pączków, ten może wygrać darmowe zamówienie na Wolcie za 50 zł. Możesz sobie zamówić pizzę, burgery, co chcesz, a ja zapłacę z moich prywatnych pieniędzy. Na ekranie widnieje termin, w którym się konkurs skończy i na Facebooku, na mojej stronie będzie informacja, kto wygrał. W opisie macie linka. No i może to ty dostaniesz 50 zł do wydania na apce Wolta. A jeżeli jesteś z Wrocławia, to ja ci to zamówienie osobiście przywiozę. Dzień dobry. 274 biorę. O, z dobrych informacji to jest podwójna dostawa do tego samego klienta. No, czyli może troszkę nadrobimy te przerwy, gdzie nic nie wpadało. Pytacie się w komentarzach o Express Delivery, jak mi tam idzie. I idzie mi średnio. Są dni, gdzie zamówień nie ma w ogóle. Może jedno przez cały dzień <laughs> się pojawi na apce. Także w tym tygodniu chyba odpuszczam ekspres.
Tak. Dzięki. Jakoś standardem dzisiaj są przerwy 10-minutowe między zamówieniami. Szczególnie po 10 rano. I przez te przerwy trudno wyrobić godzinówkę wyższą niż 4 dychy. Okej. Miłego, do widzenia. Już miałem jechać do domu, wpadło podwójne zamówienie, w tym jedno z cukierni. Domowe pączki mają, ale nie w tym zamówieniu. Chyba, bo jest napisane galette i jeden francuski tost z jajecznicą. Dzięki. A drugi odbiór mamy z Pampy. Argentyńska knajpa. Chyba nie byłem z wami tam. To znaczy wy nie byliście ze mną. Ja już tam byłem nieraz. A Pampa znajduje się blisko tego torowiska remontowanego, więc będzie znów przygoda, żeby tam trafić na czas. A jeśli chodzi o godzinówkę, to dzisiaj cały czas oscyluję w granicy 40 zł. Szkoda, bo liczyłem na 5 dyszek.
Nie no, ale możesz... Lara, ale możesz dostać jeden za tego, za te oki.
Dzień dobry, 702. Dzięki. Widzieliście taka mała paczuszka tego zamówienia z żarciem argentyńskim. Jeden raz tam jadłem, to są takie pierożki zapiekane i w środku jest różny farsz. Dzień dobry. Proszę bardzo, do widzenia.
Piętro trzecie.
Dzień dobry, miłego dnia. Podwójniak dostarczony i od razu chleboteka wpadła na piękną, a my jesteśmy na pięknej, także podjedziemy tylko 50 metrów.
Dziękuję. W tym zamówieniu z chleboteki są pączki, więc to jest moja podpowiedź do konkursu. Jak traficie, ile pączków dzisiaj dostarczyłem, to wygracie kasę. Jedna osoba wygra. Napiszcie w komentarzu i czekajcie na wyniki. A teraz już jeżdżę 5 godzin. Dawno tak długo nie jeździłem, kręcąc odcinek. Oj, autobus zablokował. A nauka jazdy stoi z autobusem. Co ma zrobić? Ale mam hamulce dobre ze wspomaganiem silnika. Inaczej miałbym problem z zatrzymaniem się. Dzień dobry. Pudełko się otworzyło, mam nadzieję, że nic się nie uszkodziło. Bez sensu, że chleboteka nie zapakowała tego pudełka do worka papierowego. Tak luzem dali mi do ręki. Zrobiłem dzisiaj 13 zamówień, pracowałem 5,5 godziny. Na liczniku prawie 220 zł. Godzinówka równe 4 dychy. Pączków dostarczyłem dużo. Ten, kto trafi, dostanie 50 zł na zakupy na Wolcie. Także czekam na wasze komentarze i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro!